Dzień dobry z miejsca odosobnienia. To oczywiście kiepski żart, natomiast wszyscy zdajemy sobie sprawę, w jak trudnym czasie obecnie jesteśmy. Zostajemy w domu, nie możemy się spotykać, nie wymieniamy książek, nie rozmawiamy o literaturze. No przykro jest nam na pewno wszystkim z tego powodu. Dni uciekają, uciekają pewnego rodzaju spotkania, które mieliśmy dla Państwa przygotowane. Mam nadzieję, że to wszystko będzie do nadrobienia i to już za niedługo. Poza takimi komunikatami, informacjami, które codziennie Państwo otrzymują od nas na stronie, brak nam również jednak tego dzielenia się literaturą, więc może taki kącik poezji czy literatury w czasie kwarantanny będzie tutaj zasadny. Mam nadzieję, że będziemy się spotykać w ten sposób w jakimś rodzaju cyklu. Ja dzisiaj dla Państwa przygotowałem coś związanego z dniem, który niestety uciekł, czyli 21 marca był to Światowy Dzień Poezji. Mieliśmy dla Państwa przygotowaną małą niespodziankę. W różnych częściach miasta miał pojawić się cytat z traktatu poetyckiego Czesława Miłosza, w którym no dość wyraźnie <clears throat> pojawia się nazwisko, myślę, że można powiedzieć, przyjaciela Miłosza, sam tak o nim mówił, poety związanego nieodzownie z miastem Będzin i z naszą biblioteką. Ja dziś przyniosłem związane z Władysławem Stefanem Sebyłą, bo o niego chodzi, tom Ukryta Prawda. Ten tom został wydany w roku 2012. Wtedy to przypadała 110. rocznica urodzin poety. W związku z tym Towarzystwo Historyczne imieniu Szembeków podjęło inicjatywę uczczenia pamięci Sebyły. No i postaram się przeczytać po prostu wiersz. Jest to jeden z ulubionych moich wierszy Władysława Sebyły z tomu Koncert Egotyczny, wydanego w roku 1934.
Jest to utwór pod tytułem Trójśpiew prosty. Ja przeczytam pierwszą część tego tryptyku, czyli część zatytułowaną O Narodzeniu. Cały wiersz opublikowany był w 33 numerze Pionu właśnie w roku 1934. Więc jeżeli Państwo pozwolicie. O narodzeniu. Bądź pozdrowiony, nowonarodzony, powołany z głębiny, z dna morskiego wyrosły, kawałeczku otchłani. Musisz służbę odsłużyć, musisz siebie powtórzyć, świat stworzyć, świat porzucić, niezawinione winy odkupić i powrócić w głębiny na dno do otchłani. Bądź pozdrowiony nowonarodzony, stworzycielu siebie samego. Rośniesz i gwiazdy się rodzą, deszcze pluszczą po morzach, budzą się wiatry w powietrznych przestworzach, głębinieją nieba odmęty i przecieka przez cię niepojęty rzeczy wszelakiej ocean. Bądź pozdrowiony, nowonarodzony, któryś wypłynął z ciemności, stworzycielu siebie i świata. Coraz mi jesteś cięższy, coraz więcej nieba zagarniasz, gwiazd rozpleniona owczarnia poczyna się w ciebie zapadać. Przestwór w sobie zamykasz i szmer górskiego strumyka i niezmierzony ocean. Coraz mi jesteś cięższy, stworzycielu i świata pożerco. Już nie rośniesz, już świat masz w sercu. Zatoniesz, zatoniesz, zatoniesz. A póki, a zanim, bądź pozdrowiony. Taki wybrałem dzisiaj fragment. Do zobaczenia następnym razem. Jeśli będzie to ta forma, a będą Państwo chętni, to będziemy ją kontynuować. Do zobaczenia.